Jest dobrze, jest dobrze. Jest pole position, nice one.
P czternaście, great job.
Postaraj się dziś zająć miejsce jedenaste lub wyższe.
Dobrze, panie Pawle.
Dobrze, panie Pawle, jedenasty lub wyżej.
Na pierwszy lubię.
Ale się tu zakotowało w T jeden i poleciał Ksabus. I poleciał Mike z Polski.
Dobrze.
Ej, nie przemyślałem, nie miałem.
Dobrze.
No kurwa, gdzie? Ja pierdolę, ja miałem nie...
Daj się skupić, dajcie się skupić na robocie. Bo tu muszę Lordzikowi uciec.
Wow, ale safe.
Świetne wyprzedzanie, dobra robota.
Ała!
Spokojnie, lepsze.
Who give me a shot?
Jakby ci się tam Mike napatoczył, to weź go blokuj.
Walczę z ostrym cieniem mgły. Yy, no!
No jebany WeBbster, kurwa!
Co wy tam robicie z tyłu?
No WeBbster mnie rozjebał, bo zaczął cofać na torze, kurwa.
Nie no, WeBbster naprawdę?
No bo gościu we mnie się wbombił i...
No ale to nie, ale ty idiota, jak widzisz, że za tobą jedzie auto, to się kurwa... Ja pierdolę WeBbster, ale odjebałeś.
No ja nie odrąbałem, tylko gościu mnie zwinął.
Nie, WeBbster ma jedno... Dajcie się skupić.
Proszę cię.
Dajcie się skupić, cholera jasna, bo... Muszę rytm złapać.
Nie była moja wina.
Takim pierdolonym idiotą.
Dobra, daj ta się skupić, naprawdę. A nie będzie się teraz przez radio wykłócać do jasnej ciasnej.
Gościu we mnie wjechał i stałem w poprzek toru.
Dobra, WeBbster, przestań! Skup się na robocie.
Kolejny gość, co mi w dupę wjechał.
Panie Ferrari.
Darkołem na Hamiltona poleciał.
Ja pituję.
Caterham!
Czyste okno, nice.
Nie zmieściłem się w
Nie zmieści się gdzie?
W zakręcie. I się odbiłem od bandy i Majka troszkę dotkłem, ale to...
Wa Dobra, blokuj go jak możesz.
Okno w boksu jest otwarte. Zjedź w tym okrążeniu.
To mi zrobisz tym taką robotę. Może ci po bok jest na hardy.
Dobra, wygląda na to, że kierowca przed tobą próbuje wypracować sobie przewagę.
Nie mogłem nic zrobić. Sorry.
Jedzie na pełnych obrotach z maksymalną mocą.
Dobra, no problem.
I do what I can.
Opony opcjonalne na następny postój.
Kurwa.
Nie wierzę, no nie wierzę! Idioto! Typ dolony!
Teraz, teraz jedź.
Co?
No zblokował mnie tak, że straciłem na to co najmniej dwie sekundy.
Jesteś pierwszy?
Na picie?
Nie! Pojechałby się rozpieprzało ścianę, report za to leci jak nic.
Uważaj, żeby nie przejechać białej linii, kiedy wyjeżdżasz z boksów.
I już osiem sekund do mnie Mike traci dzięki temu. To jest trzy sekundy to straciłem.
Inaczej zarobisz karę.
Ten pizdokleszczu.
Za tobą.
Uwaga na, na, na elementy pod trybuną. Trzeci sektor. Bo z Bogasona i lecimy do końca na tym.
Ale go zrobiłem.
Spokojnie.
Kurwa. Opony mi padają. Oj nie, obracam się. Nie, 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 kurwa. Nie, proszę. Nie teraz.
Nie, nie wierzę.
Sorry.
Kierowca McLarena jest następny.
Dobra, na szczęście mam przewagę nad Mike'iem. Weź Majka przypadkowo, nie wiem. A nie, dobra, Majka nawet nie musisz, bo ja mu na nim taką przewagę wyrobiłem tym paliwem, że to jest coś niesamowitego, jaką to strategię odebrałem, wyrobiłem piękną.
Samochód z tyłu ma całą sekundę straty do ciebie.
Bo on się wypalił na początku wyścigu, a ja sobie oszczędziłem. Ja sobie dalej przewagę na nim robię.
Twoje przednie skrzydła lekko się uszkodziły. Nie przerywaj jazdy, jeśli nie sprawiają ci kłopotów. Zostały tylko dwa okrążenia. Jeśli masz zamiar go wyprzedzić, musisz to zrobić teraz.
Kurwa, to Lotus.
Weź go przypadkowo, nie.
No co jest?
Albo nie.
Żeby zająć miejsce tego bolidu, wystarczy trzymać się blisko. Ma karę czasową.
Kurwa, lotu, jest, Caterham punktuje. Co za kurwa niesamowity występ. Jebać cię, WeBbster. Jesteś jebanym Żydem, który nie potrafi jeździć i kurwa cofa na torze, gdy jest to niepotrzebne. Chuj ci w dupę.
Dobra. Zadanie wykonane przed Mike'iem jestem. Jest, udało się.
Jebany kurwa WeBbster. Ej, ogarnij to. Ten luj się...
What this guy is doing? He's blocking me.
Ej, ogarnij to, ogarnij to, Vettel, nie?
No.
WeBbster się rozjebał z Force Indią, ta? Z Force India to była. Ogarnij to, WeBbster się rozjebał z Force Indią, nie? Na tym. Na tej takiej, jak jest ta kurwa szykana przed mostem, nie?
No.
W sensie, nie? To tam jest, kurwa, to WeBbster ogarnij to, wyjebał się tam z gościem i zaczął, kurwa, cofać na środek toru, ogarnij to. A ja, że szedłem po zewnętrznej, to przyjebałem centralnie w jego bok, kurwa.
P sześć, sorry chłopie. Ale to było moje max. W sensie, ślizłem się na tarce.
Dobra, jesteś przed Jimmym?
Jeszcze dziesięć sekund miał Xavus.
Jesteś przed... P pięć! P pięć masz.
Aha, Słago miał dychę.
Dobrze.
A jeszcze mnie zblokował David.
Dobrze, Websta. Dobrze.
Powodzenia.
Startuję ostatni.
Drugie bardzo realne.
Kocham.
That was a lightning start from Caterham. Oh.
Ło! Się Ferrari zmiotło.
When love the...
I'm on the sandwich.
Ej.
Sandwich, guys. Sandwich.
Sandwich. What the fuck you talking about, mate? O, fuck. Przejebałem swag.
Nie wierzę. Poleciałem z Mike'iem.
Przejebałem...
Mike.
Przejebałem swaga.
Mike mnie wziął. Nie mam, mam lotkę uszkodzoną.
Przejebałem, bo wyjebałem swaga przez przypadek.
Dajcie się skupić, Mike mnie wziął niestety na bandę i mam lotkę uszkodzoną.
Lucas pushed me off.
Nie no, nie pójdziemy three wide. Lotka poszła, oj, wyjebałem kogoś w bandę chyba.
Tak, widziałem to.
O kurwa, poszedłem prosto. I WeBbster to wykorzystuje.
Amatorzy jadą prosto.
Nie, kurwa, idę prosto. O, fuck. Odbiłem się od bandy, ale przeżyłem.
Co się dzieje z tyłu? Jezu, ja przez ten się muszę przebić.
Ktoś stracił skrzydło chyba.
Tak jest, nie wiem, czy to David, czy Lordzik, któryś z tych panów.
Oby to był Mike.
Jak wy tu dziwnie hamujecie, ludzie. Oj, oj, no David! David!
O!
No David!
No nie wierzę, no.
Jedź!
Dziesiątkę mam.
Wygląda na to, że sędziowie przyznali ci karę czasową.
I Caterham się wypycha z tatą.
Przepraszam. Ale no... A, dobra, no moja wina.
Kurwa, wi-
Chyba.
Jezu, ten Sauber jak wraca.
Wow.
O, okej, dzięki.
Szczerze? P trzy będzie tutaj dla mnie rewelacyjne po tym moim
O
Szczerze, jak się w
starcie.
nie, kurwa, Pietrek, Pietrek,
top pięć znajdę, będzie zajebiście, bo mam
Jezu!
o.
dyszkę.
Zawał miałem, jak ty lecisz w moją stronę, Lukas.
No Lukas!
Nie, ale...
Nie tak! Nie w ten sposób!
Jak ty coś wrócił na tor!
Ale nie mogłem, posłuchaj, ogarnij to! On mnie wpierdolił w bandę i próbowałem się usunąć, kurwa, z toru. O, WeBbster. Rytualna bukakę widzę.
Tak, gościu, ty to potrafisz jednak ścinać ludzi. Chciałem jak Fernando Alonso pojechać, ściąć cały tor. No, jeszcze się obił o mnie, no. A, come on.
You got the chicane!
Tak, dla bezpieczeństwa. For safety, guys.
Ja pierdolę. Oj, fuck.
Ale nie wiem, naprawdę, genialnie się dobrało.
I can't do nothing.
No Lukas, no znowu!
Spierdalaj, WeBbster.
Znowu mi pod koła wjeżdża ten gość z Caterhama.
Przesunęliśmy się na ósmą. Okej, D R S jest teraz
Tylko wiesz, to jest trzecie okrążenie, a ja ten, ten czas jego
Ja
wyłączony, bo mamy opony na mokrą
pana to nie ciepło.
pierdolę, ale te opony nie mają gripa.
nawierzchnię.
O, zajebiście, wjebałem się do boksu.
Też, też to zauważyłem, że te opony nie mają.
Kurwa, nie wierzę. Nie wierzę. Wjebałem się do boksu przez przypadek, bo się wyspinowałem. A, jebać to.
O, wywalił się Jimmy! Presję na niego wywarłem. Walczę o P dwa. Jimmy się rozwalił. Nice one.
Wyco- wycofane. Ale się tepnąłeś przede mną, wiesz?
Może... No bo ktoś wyszedł, wiesz?
Pietrek.
Pietrek wyszedł.
No.
Wow! Fajnie.
Aj, aj, ale...
No, tylko intery, wiesz.
Bo... Lewa nóżka wyjechał na łetach i kurwa totalnie zjebał. Nie mógł jechać kurwa na nich.
Ja mam dziesięć sekund kary jeszcze. I muszę od Derkowena odjechać na dyszkę wtedy.
Teraz, teraz jedź.
Ale, zje ale on mnie doganiał po trzy sekundy per lap, więc ja wolę w sensie mieć nowe intery i ewentualnie odjechać mu.
Ale to jest pizda.
Dobra.
Będziemy side by side, więc muszę pokazać zajebiście. Dobra, to mam nadzieję, że będzie P pięć tylko. Przepraszam też ma karę.
Pamiętaj, żeby trzymać się wewnątrz białej linii, inaczej dostaniemy karę.
On nadal przed tobą jedzie? Czy już go minąłeś?
Co?
Jedzie cały czas, ale on nie chce mnie puścić.
Nie możesz już zjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Teraz będzie musiał, innego wyjścia nie ma. Halo! O nie, to to blue flaga!
Poziom paliwa wygląda dobrze, ale będziemy go obserwować.
Stary! O tam mnie pu- <laughs>
P cztery, guys. dziesięć sekund kary.
No i ładnie.
Jeżeli by mi sędzia doliczył, to mam P pięć. Jeżeli dycha mi jeszcze da za jakiś incydent z tego wyścigu, ale wątpię, że jakikolwiek miałem.
Ja, ja też mam raczej P dwa, gdyby sędzia mi ewentualnie doliczył. Ja to samo mam.
Woo!
Ewentualnie gdyby mi za coś tam sędzia doliczył. Pomijając ten fakt, e, zdobyłem więcej punktów.
Z P trzynaście P cztery, let's go.
Zdobyłem więcej punktów niż Mike dzięki pole position. E, ty więcej niż Lordzik, co daje nam plus sto, więc mamy szansę na konstruktorkę dzięki tobie w tym weekend, Websta.